Nie bez przyczyny wychylam się zza dyni, choć w tym odcinku Agropogody będziemy rozmawiać o ogórku. Ogórek należy do dyniowatych. W tym odcinku Agropogody będziemy mówić o tym, skąd i kiedy trafił ogórek do Polski, jak go hodować, no i jak walczyć z chorobami. Piotr Popowski, zapraszam na Agropogodę. Sezon na ogórka powoli dobiega końca. Jesteśmy w tunelu foliowym, który skutecznie pozwala wydłużyć okres zbioru ogórka. Na początku przede wszystkim, kiedy i skąd ogórek pojawił się w Polsce?
W ogóle tradycja uprawy ogórka i pierwsze takie pojawienie się zarejestrowane to jest ponad 3000 lat temu z północno-zachodnich regionów Indii i potem sukcesywnie ten ogórek pojawiał się w różnych regionach świata. Do Polski trafił około XIII wieku, ale tak spopularyzowany został gdzieś w XVI wieku. No i oczywiście w ostatnich latach XX wieku i XXI już jest wszystkim dobrze znanym warzywem, bardzo zresztą lubianym i bardzo smacznym, o bardzo bogatych walorach smakowych i witaminowych, może mniej pożywny w sensie wartości odżywczych.
A jeśli chodzi o optymalną pogodę, jaka jest najlepsza dla uprawy ogórka?
Ogórek jest typową rośliną ciepłolubną i jest też rośliną o dużych wymaganiach wodnych. Stąd też lata, w których mamy dużą ilość opadów w okresie wegetacji tego warzywa i temperatura jest w granicach 20 stopni, średnia temperatura dobowa, to są najlepsze warunki do uprawy ogórków.
Tegoroczna pogoda jak wpłynęła na zbiory?
Tegoroczne zbiory ogórków będą niższe niż w poprzednim roku, czy nawet w poprzednich latach, a wpływ na to decydujący miał przebieg pogody na początku okresu wegetacji, to znaczy w maju, kiedy było bardzo chłodno i ogórki ginęły z powodu niskich temperatur. To mimo że to były temperatury powyżej zera, to wskutek uszkodzeń chłodowych rośliny, które dopiero co ukazały się ich części nadziemne, po prostu zamierały i trzeba było plantację przesiewać, zakładać je od nowa.
Ogórek gruntowy to z pewnością jedna z najpopularniejszych roślin z rodziny dyniowatych. Pod względem powierzchni uprawy zajmuje w Polsce czwarte miejsce, tuż po kapuście, cebuli i marchwi. Mimo że uprawa ogórków gruntowych nie jest zbyt skomplikowana, warto pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Priorytetem są odpowiednio dobrane nawozy i środki ochrony roślin.
Nawożenie jest bardzo ważne w produkcji ogórka. Nawozy, które obecnie stosujemy w uprawach ogórków, to są głównie nawozy mineralne, nawozy dostosowane do produkcji ogórków z odpowiednią zawartością składników azotu, potasu, fosforu.
Czy istnieją jakieś szczególne zagrożenia związane z nawożeniem ogórków?
Stosowanie nadmiernej ilości azotu na pewno wpływa negatywnie na barwę, na parametry, jeśli chodzi o konserwowanie, o to, jak ten ogórek się zachowuje w przechowaniu.
Rolnicy i działkowcy uprawiający ogórki gruntowe muszą radzić sobie z groźnymi chorobami atakującymi te rośliny. Dlatego tak istotna jest fachowa wiedza i systematyczna kontrola rozwijających się warzyw.
Mączniak rzekomy, mączniak prawdziwy to są w tej chwili najgroźniejsze choroby. Mączniak rzekomy też potrafi zniszczyć w zasadzie w ciągu 2 tygodni potrafi zniszczyć uprawy, jeżeli nie będą stosowane środki ochrony. I tutaj, no, jak przy większości upraw polowych, rolnik czy hodowca musi, plantator musi bardzo, bardzo szczegółowo cały czas obserwować plantację i w momencie, gdy zaczyna obserwować pierwsze jakieś tam pojawy się chorób, interweniować odpowiednimi środkami ochrony roślin.
A jak z chorobami walczą rolnicy?
Mamy tylko preparaty, które ograniczają jak gdyby populację bakterii. Nie mamy antybiotyków, które by te bakterie zniszczyły, bo stosowanie antybiotyków jest niedozwolone w rolnictwie. Mamy różnego typu choroby wirusowe, jakieś zaburzenia wirusowe, no i tu jesteśmy bezradni, bo praktycznie nic na to nie możemy poradzić.
Na jakie choroby są narażone ogórki?
Główną chorobą jest mączniak rzekomy i kanciasta plamistość liści, a szkodniki najbardziej uciążliwe to zmienniki, wciornastki i przędziorki.
Jak najskuteczniej walczyć z tymi chorobami?
O ile ochrona przed chorobami, czyli przed mączniakiem rzekomym i kanciastą plamistością liści jest dobrze zorganizowana i producenci mają do wyboru szeroką gamę środków ochrony roślin, o tyle walka ze szkodnikami, czyli z wymienionymi tutaj zmiennikami, wciornastkami czy przędziorkami, jest niestety dużo trudniejsza z racji tego, że dostępnych jest bardzo mało środków, takich, które mają rejestrację i są dopuszczone do stosowania w uprawie ogórków. A kolejnym tutaj mankamentem jest to, że te preparaty, które są dopuszczone do stosowania, mają dość długi okres karencji, więc w okresie zbiorów ich stosowanie jest niekiedy wręcz niemożliwe. I stąd straty powodowane przez szkodniki w ostatnich latach są znacznie większe niż te powodowane przez choroby.
Czym różni się ochrona i walka z chorobami ogórka, jeżeli weźmiemy pod uwagę pole, a taki tunel foliowy?
Jeśli chodzi o taki tunel foliowy i uprawę ogórków, takich jak tutaj Państwo widzicie, to ta ochrona wygląda podobnie jak w uprawach polowych.
Przy czym jest ona o tyle łatwiejsza, że tutaj ogórki nie są, ich liście nie są zwilżane przez padający deszcz, ponieważ folia stanowi barierę. Ogórki są nawadniane kroplowo, woda jest dostarczana bezpośrednio w strefę systemu korzeniowego, liście pozostają suche, także są mniej narażone na porażenie przez głównie mączniaka rzekomego. Dlatego liczba tych zabiegów może być nieco mniejsza niż w uprawach polowych, co ma też znaczenie dla konsumentów, jeżeli zastosujemy mniej środków chemicznych. Natomiast walka ze szkodnikami, no ona wygląda podobnie jak w uprawach polowych, przy czym może być też o tyle łatwiejsza, że możliwe jest zastosowanie biologicznej ochrony, czyli wprowadzenie do tych pomieszczeń naturalnych wrogów niektórych szkodników.
Eksperci oceniają, że tegoroczne zbiory ogórków gruntowych są zadowalające.
W Wielkopolsce i większość w środku Polski podobno ogórki w tym roku to był dobry rok dla ogórków i dobrze się udały. Oczywiście to jest tak, dobre planowanie, dużo owoców, czy dużo, dużo warzywa, dużo, dużo tych ogórków, niższa cena.
A jak to wygląda w praktyce?
Przypuszczam, że jeśli udałoby nam się plantację prowadzić do końca września, to te zbiory będą niższe o około 1/3 w stosunku do przeciętnych zbiorów. Powiem tylko tak z ciekawości, że w ubiegłym roku na jednej z plantacji mieliśmy zbiory w wysokości 100 ton ogórka z hektara. Są to już takie przyzwoite zbiory europejskie.
Omawiając specyfikę uprawy ogórka gruntowego, nie sposób nie wspomnieć o jej rentowności.
Jeśli chodzi o rentowność, no to tu jest kwestia taka, że ceny warzyw w Polsce, również ogórka, są bardzo dynamiczne. Są lata, gdzie te ceny są bardzo niskie, są lata, gdzie te ceny są bardzo wysokie. Ten rok nie zaliczyłbym do roku super dobrego ze względu na niższe zbiory, jak również na to, że ta cena jest taką średnią ceną wieloletnią. Gdyby były wysokie plony, rentowność byłaby na pewno o wiele większa. Bardzo trudne były lata 2010 i 2011, gdzie rolnicy naprawdę nie zarobili pieniążków na tej uprawie, a za to lata 2008, 2009 były to lata bardzo wysokich cen, gdzie rentowność uprawy była bardzo duża.
Ogórek, tak jak pozostałe warzywa z rodziny dyniowatych, ma duże wymagania klimatyczne.
Ogórek gruntowy jest rośliną, która potrzebuje bardzo dużo słońca, bardzo dużo ciepła. Najlepiej, gdyby w nocy było po 15-20 stopni albo nawet więcej. Potrzebuje bardzo dużo wody. Jest to roślina, która zużywa bardzo dużo i wody na kilogram wyprodukowanego owocu, czyli najlepsza temperatura to są bardzo gorące lata z bardzo dużą ilością słońca, z bardzo wysoką temperaturą.
Warunki klimatyczne odpowiednie dla uprawy ogórka gruntowego niestety sprzyjają również rozwojowi chorób zagrażających tej roślinie. Temperatura powyżej 20 stopni oraz wysoka wilgotność mogą okazać się groźne i doprowadzić do porażenia plantacji.
A jak wygląda rentowność tegorocznych zbiorów?
Jeżeli mamy uprawę taką pod folią czy gruntową, to sprzedajemy na trzy sposoby użytkowania. Praktycznie te możemy sprzedawać jako najmniejsze ogórki, jako korniszony, te nieco większe na kwaszenie, czyli kiszone ogórki, no i te, które nam przerosną, bo przeoczymy przy zbiorach, to wtedy jako sałatkowe. I te są najtańsze. I te ceny w tym roku tak się wahały, że te sałatkowe były nawet 15 groszy, te średnio, tak mówię, w granicach 40 groszy na ogórki do kiszenia, no i dochodziło do złotówki cena ogórków konserwowych, czyli tych najmniejszych, których trzeba najwięcej na kilogram i one są jeszcze najlżejsze.
Poruszył Pan kwestię zbiorów. Jak wyglądają zbiory i poziom mechanizacji?
Możliwa jest mechanizacja zbiorów w uprawie ogórka, ale jest to tylko częściowa mechanizacja. Nie da się zbioru całkowicie zmechanizować. I ta częściowa mechanizacja polega na użyciu na plantacjach ogórków takich platform do zbioru, nazywanych popularnie samolotami, ponieważ kiedy patrzy się na nie z pewnej odległości, bardzo przypominają swoim kształtem samolot. Praca na takich platformach nie należy do najprzyjemniejszych, ponieważ osoby, które zbierają ogórki, leżą przez kilka godzin na brzuchu z rękoma zwisającymi w dół i tymi rękoma szukają ogórków na roślinach, odrywają je, układają na taśmie, która przenosi je do zbiorników czy do przyczep, które poruszają się na drogach znajdujących się między pasami ogórków.
W jakich warunkach atmosferycznych będą przebiegać zbiory? O tym już teraz w prognozie pogody.